Siema Tłoski, dzisiaj będziemy rozpoznawać influencerów po części ciała.
Thunder Squad!
Naszym zadaniem jest pierdyknąć przycisk, jak tylko wiemy, kto to jest. Jak możecie zauważyć, obraz się oddala i kto pierwszy, ten lepszy, a kto nie zgadnie, ten już nie ma szans odpowiadać, jeżeli obraz się dalej rusza.
A jakie części ciała?
Czy ja muszę tu klikać?
Jakie części?
Wszystkie.
Stary, jestem mistrzem w to.
Tak.
Nagrywaliśmy to przecież.
Dobra, dobra.
Możecie przygotować.
Co?
Nieuczesana.
Co?
Eee!
Jak to zrobił? Ty co, my jesteśmy w teleturnieju po jednej nutce, k***a?
Po jednym włosku.
Jak ty to zrobiłeś?
E, włoska robota. Co to jest? To jest, to jest...
To jest jakiś pępek.
To jest pępek.
Myślę, że to siusiek.
Pamiętajcie, że jak się pomylicie, to już nie macie...
Czyli to brzuch.
Wersow.
Co?
Co? Co?
Przez chwilę popatrzyłem na swój brzuch.
Nie! Ej, w ogóle... <laughs> Skumaj, ile ten zoom w ogóle zrobił, nie?
Co?
Ja wiem.
O kur...
To bardzo źle o mnie świadczy generalnie, ale...
Czy my o czymś nie wiemy?
Szymon, czy ty masz fetysz pępkowy?
Nie, nie, nie. Po pieprzyku poznałem.
Albo jesteś stulejarzem okropnym i oglądasz Wersow foty i pamiętasz jej pieprzyki
Tak, no, do Wersow.
Myślę, że tak.
na pamięć, albo nie wiemy o czymś, o czym powinniśmy wiedzieć. I Karol tego też chyba nie wie.
To było dobre. To było dobre.
Karol to tam pół biedy, gorzej z Olą moją.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, co to? To ja była jakaś małża.
Co jest? Wygląda jak jakieś miejsce intymne.
Klata owłosiona.
Nie, to jest...
Nie, już przegrałem.
Nie, za szybko. Za szybko.
A, Izak?
Dobra.
Patec.
Ja, tak, dobrze mówi.
Aaaa.
Kurde, byłem już, już po y, owłosieniu na klacie skojarzyłem.
Ale jakiś taki dziwnie wygląda ten.
I to była reklama kaktusa chyba?
Ej, na pierwszy rzut oka w ogóle tu pateca nie widzę, tylko jakiegoś innego typa.
Serio, no też inaczej to wygląda.
No bo jest zgolony na zero i chyba wychudzony sobie był.
Ja w... Ja w ogóle jak zobaczyłem tą, tą, tą...
Tung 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 sahur.
Co to było? Koszula?
Mogę następne zgadywać?
No przecież jeszcze nie gramy do jasnej k***y.
Co jest? Co jest? No co ty gadasz, że już to odgadłeś?
Ale przecież jeszcze nie skończyliśmy tamtej rundy, czemu już się zmie- zdjęcie zmieniło?
Pa, jak się spiął, zobacz jak się spiął, patrz.
Co, co, co to jest?
Co?
Powiedz, no powiedz.
No, no to powiedz, co to jest, no. No.
Dobra, Yoshi. Dobrze, dzięki.
Jakim? Ja nie gram z wami!
Stary, kojarzyłem jego nogi, kurwa, po samo.
O.
Widziałem jego nogi przez tydzień.
Nie klikaj jeszcze tamtej strzałeczki.
A dobrze ci idzie, Oski, ogólnie. Remek tobie też.
Nie no, zajebiście, nie? Jedziemy dalej. Zajebiście. Let's go.
Uwaga.
Tatuaż. Czy ja to... S...
Kto to jest?
Kurde, już wiem.
Uczciwe krzyku.
Się zastanawiałem przez, przez długi czas. Myślałem o tym, właśnie, ale...
Kolor samochodu! Ja mówię, stary, co to za kolor samochodu jest?
Że samochód, że w garażu, ale potem się, kurde, czy trzeba by na pewno...
Ej, on ma cztery punkty?
Pięta Achillesa chyba.
Łokieć?
Pięta nie ma Achillesa.
Będzie bicek, patrz.
Nie, to jest łokieć.
Nie, to bicek.
No jak wy zgadujecie po czymś takim?
Oski! Oski, no!
Nie.
No Oski siebie nie poznał!
Tak! Tak, to jesteś ty! Co?
<laughs> Oj, no Jazzy, no, to mi się podoba.
Oski, ty po prostu jesteś mega słaby w to, no.
No jestem mega słaby, przyznaję.
Ej, ja pierdzielę, jak ja mam...
Skąd ty wiedziałeś, że to jest moja łapa?
<laughs> No bo już kilka razy widziałem twoją łapę.
Ja, ja stary, ta poza.
Ale to już łokieć to był, to jeszcze nawet
Każdy tak pozuje!
Nie.
Ale nikt nie ma tak, tak dużo zdjęć jak Oski w tej pozie.
nie był...
Tak.
No ale, ale przecież to dopiero teraz widzisz tą pozę, przecież ją widziałeś łokieć.
Nie, ale było widać.
No dobrze, ale stary, jak widzisz już łokieć tak, w tej, no to jesteś w stanie sobie...
Stary, to mógł być A J, to mógł być C
Nie.
Nie,
A J
L W K.
nie.
nie ma takich zdjęć w ogóle.
Dobra, nexta dawaj. Trzeba się odkuć. Co to?
Dobra, nieważne.
Co to? Znaczy, kto to?
Kto to jest? Ja nie wiem, kto to jest nawet.
No, kto, Remek, no?
Kto to jest?
No powiedz, kto?
Julia Machunik?
Co?
Ja nie mam pojęcia, kto to jest.
No to ja klikam.
Nie mam pojęcia.
Kartoni?
Nie.
Nie, karton.
Czy to jest Natsu? Nie, nie wiem.
Nie no, stary, w ogóle...
Nie.
No, to jest jakiś dziwny, nudny człowiek, daj dalej.
E,
<laughs> Ej, żartowałem jakby co.
losowa dziewczyna z Instagrama. Kurde.
Dobra, kto?
A Paulina Soboń.
Dawaj nexta, no nie zgadliśmy.
A.
O, o.
Z ręka?
Łyda.
Łydka?
Jakiś...
Glencu?
Nie.
Kurwa, no tak, to jest mój rower.
Ej, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie.
No właśnie po, po rowerze poznałem.
Jesteśmy zmiażdżeni
<laughs>
Dobra przeróbka.
póki co.
Ojej.
Ja jestem, nie wiem, jak wy, po co takie rzeczy zapamiętywać? Jak wy zapamiętujecie takie szczegóły?
Jest, zapamiętałem swoją łydę, no i swój rower. <laughs> Widzę go codziennie na balkonie stoi.
Na balkonie stoi? Nice, dobra.
Ech, dobra, next, jedziemy.
O
Oj, co?
O!
Jezu.
O! Dobra, dobra, cwaniaczku.
Eee...
Szybko! Aha, jest w, w masce, czekaj.
Fagata? O!
Wow!
<laughs> Jaki strzał.
Możemy dalej?
Ale to, to dobrze, że jest zblurowane, nie? W sumie.
Przepraszam.
Jedna, jedna osoba, której nie chciałem zgadnąć. Całe szczęście, że nie zgadnąłem.
Przepraszam, musiałem.
Ale gdyby pępek było bardziej widać, to byś pewnie zgadł, nie? <laughs>
Przepraszam. Fajne buty.
No właśnie, to już jest charakterystyczne.
Ty patrz, jego
Pawilety,
Dobra.
ręka jest za blisko znów.
jeans, motor. Czyja była? Moja chyba, ja miałem.
No moja, moja. Jak się zrobili place, to raczej moja.
Ale...
Ale nie chcę się upierać.
O, ja... Nie, nie, bo było, było tak, było tak. Ja, pocz-, ja, ja poczułem, ja poczułem, no...
Że mnie miznąłeś spod spodu, nie? No. Yy, hmm.
Proszę bardzo.
<laughs> Kto to może być?
Masz już ten przycisk.
Szymon Majewski.
Woj- Szymon Majewski, tak, Wojewódzki.
Dobra, jedziemy dalej.
Sportowe...
O, o.
O, pieprzyk!
Co to za...
To jest moje.
Dawaj, dawaj.
To jest cycuś.
A, faktycznie.
Nie znam tej budowy ciała.
Ja chyba...
Nie mam bladego pojęcia. Kto to może być?
Nie.
Kurde.
Kurde.
Kaluch! Kurde, no.
Nie no.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Kaluch, ale wiecie, że ja dosłownie przez chwilę myślałem, że to jest Friz, tylko Friz ma chyba jakieś tatu- tatuaże, nie?
Ale Kaluch ma już chyba lepszą formę aktualnie yy, zrobioną.
Chyba nie. No, Kaluch jest chyba dzik teraz.
Bo to jest chyba jakieś stare zdjęcie Kalucha, a on, jak go śledzę od dwóch lat intensywnie, odkąd znów tak zaczynamy bardziej kooperować, to chłop na siłce jest trzy razy w tygodniu, więc jestem pewien, że jego brzuszek dzisiaj jest lepszy.
Każdy piątek.
Niezła łapa.
Czy to będzie dziecko jakie? A nie, influencer będzie obok dziecka.
O ja?
Nie, to nie jest dziecko.
Eee, ja pójdę, skoro był ten. Czy to jest em, Cezary Żak?
Nie pamiętam, żeby nam się coś takiego zdarzyło.
Myślę, że to jest z miodowych lat.
Makłowicz.
O, tak,
Aj, no.
Aj. A dziecko!
tak, tak. No już po policzku widać.
No.
Kurde, ale no, to tak się wydawało jak dziecko.
On jest taki.
A musiałem, musiałem się upewnić, nie chciałem strzelić gafę, ale...
On jest taki słodki bobas.
Ale no, pocieszny.
Pocieszny człowiek.
Ile w ogóle macie punktów?
Trzy.
Szumi ma z
Pięć.
Ja sześć.
pięć, no.
No, siedemdziesiąt siedem.
Ja mam osiem. Dobra, kolejna osoba, let's go.
Gonimy cię, Szumi. Dostaniesz ciry.
Sandałek. Fajny.
Fajny sandałek.
Co, kto, co to?
Kurde!
Eee, nasza cudowna, kuchenno-rewolucyjna Magda Gessler. Biorę punkt, bo wiem, jestem pewien. Dobrze. Nikt się nie ubiera jak ona.
Ech.
Aj, Remek, ty stópkarzu.
Myślałem, że powiesz Maryla Rodowicz.
Ale w sumie no.
Nie no, Maryla Rodowicz, nie, Maryla Rodowicz, nie.
Maryla Rodowicz, nie?
Ja pamiętam, ja w ogóle nagrałem kiedyś film z Magdą Gessler. Dwa filmy. Raz zrobiłem ją w Simsach, a potem pomimo tego, że ją zrobiłem w Simsach i tam ładnie pocisnąłem, trochę tak bekowo, oczywiście z dystansikiem, to potem na Dakarze zrobiliśmy vloga wspólnie i tam z Magdą Gessler.
Dobra, let's go.
Co to jest?
O, co to jest? Co to jest?
To jest y, silna pacha.
Sutek też.
Nie.
A to jest...
Jezus.
Przepraszam, że tak mocno.
Ja drugi będę.
Czekaj, bo to są dwie osoby, nie? Teoretycznie.
Ta.
Kurde, ale tam jest jakiś tatuaż. On nie ma chyba tatuażu na brzuchu. To nie jest A J, nie?
Saltito, saltito, jest to Mat Me Knives Fit Lovers.
No kurde,
Jak ty go po
Wow.
faktycznie.
cycku poznałeś?
Nie po cycku, po tatuażach.
No.
A,
No,
Po
Skubany.
faktycznie.
tatuażach.
dobra, przyznaj się po cycku.
Po tatuażach, po cycach nie.
Eee, jak się wyrównuje powoli.
No, gonimy was, gonimy was.
A? No dobra, let's go.
Co?
Co to?
Węgiel.
Głowa? Palec! U stopy!
Palec u nogi, no.
Mm.
Jak mamy to
Kurwa, wygląda jak
Ja wiem,
rozpoznać po
mój, wygląda jak mój.
o co chodzi, tylko kto, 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 kto?
palcu? Co to za zdjęcie?
Ty, no wygląda jak mój palec.
Wojciech Sobierajski.
Tu nie będzie twarzy.
Dobra, strzelam, że jest to Glencu.
Znowu?
Freeze.
O! Wiem kto!
To nie, nie, nie! Jedź do końca, jedź do
Wiem kto!
Glencu.
końca.
Musisz klikać.
A!
Nie, nie muszę, czemu? Wy już kliknęliście.
Ale no dobra, ale to już jest koniec.
No czemu koniec?
To już
Nie,
W sensie już, już nie
koniec zdjęcia.
ramka z Instagrama.
zobaczysz nic więcej. A, że zobaczysz nazwę z Instagrama.
Karol Zdęba.
O kurde,
Dobra, a myślałem, że jeszcze
A...
dobrze.
Marek wita, że on jakiś challenge robił i stopy.
Haha!
Nie, ja właśnie myślałem, że to jest... Y... Najpierw pomyślałem też, że to jest freeze, jakiś maraton czy coś, to są właśnie jego stopy i tak dalej.
Dobrze. Ej, ale czemu czarne? Co on szedł wtedy? Całą Polskę?
Polskę.
Ja myślałem, myślałem, że wiesz kto
Do, dobry pomysł.
Dobry.
to?
<laughs>
Właśnie, Kuba, może chcesz poopowiadać o swoim
Myślałem, że Freeze po tatuażu.
Pieszo przez Polskę?
wyczynie, jak szedłeś przez Polskę?
Ej, ile kilometrów zrobiliście?
Nie pamiętam szczerze.
Ale gdzie doszliście? Do Łodzi? Nie.
Pod, pod łodzią.
Pod Łodzią?
Dobry challenge, muszę przyznać.
Nie, nie pamiętam już. <laughs>
Nie pamiętasz.
A ile byliście w trasie mniej
<laughs> E!
Pod łodzią, ale
więcej?
On, on już nie pamięta.
doszli, zrobili ból, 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 zrezygnowali.
Ale w trasie mniej więcej ile?
Nie, nie, nie
Nie wiem,
trzy dni,
pamiętam.
nie wie.
pięć dni, osiem dni? Stary, to było pół roku temu, <laughs> musisz to...
On już nie pamięta.
Albo rok?
osiem dni? osiem dni chyba, no.
osiem dni? A z Dęba był trzydzieści, dobrze kojarzę?
Ale ile... Nie mam pojęcia. <laughs> Co ty zadajesz takie trudne pytanie? Co to nie przygotowałeś się na tego?
Nie, bo ja... Bo Karol...
Ej, a y, kiedy Karol Zdęba się urodził?
Ja...
Są palce, nie?
To jest peace. Peace yo, bro.
Prawo i Sprawiedliwość? Nie mam pojęcia.
Kurde, w, w takim stroju.
Nie, dobra. Wszyscy myślałem.
Jezus.
Poza...
Nie, no dobra, no, no na bank, na bank nie. Wardęga? No nie, na bank nie.
Rojo.
Klikasz, Kuba, czy czekamy jeszcze?
No.
Aaaa!
Klikał się, kliknąłeś, szukałeś, zagadałeś mnie, halo!
Dobra, no.
Cyber Marian!
Yes, sir.
Gracias.
Wardęga.
Nie no, po, po stroju tylko,
Nie, Mariano.
Ale też myślałem.
wiesz, w ogóle mi się, ale w ogóle mi się nie zgadzały właśnie i łapy, i obrączkę on ma chyba na, na łapie. I ja mówię, no nie no, ale no co mam strzelić?
No właśnie ja tak od razu pomyślałem, kto jest żonaty i Rojo mi.
Ja myślałem, że Wardęga.
No ja muszę, ja muszę strzelać, bo inaczej będę zmiażdżony. Ale w ogóle, ile ty masz? Cztery? Eee, eee, tu się jeszcze wszystko, tu wszystko się jeszcze może wydarzyć.
Muszę to schować, bo... Ty Glencu też masz cztery?
Co to jakaś kartka?
Kobieca ręka.
Nie, to o, na boczku się trzyma.
Hmm.
Hmm. Dobra, Robert Kubica.
Co?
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 Jaki ziom!
Co?
Jaki
Kobieca ręka!
Przecież to wyglądało sto procent jak kobieca ręka.
ziom!
Jak obraził
Jaki ziom!
Ale, ale
jeszcze kobieca ręka.
Ja.
no bo tak na, na początku myślałem, że to jest ktoś z y, tych influencerskich zawodów motoryzacyjnych.
Też myślałem.
Ale umówmy się, ma budowę kobiety, tak patrząc teraz bez twarzy.
No może dlatego, że miał rekonstruowaną tą rękę po wypadku.
Aha.
I co, przeszczepili mu od kobiety, czy co?
Nie, ma, ta prawa ręka jest dwa razy chudsza od lewej.
Przepraszam, nie wiedziałem. Nie, ja nie mam, ja nie mam oczywiście żadnego ale nie do jego ręki. Po prostu myślałem, że to kobieta.
Nie, on ma, no niepełnosprawną ma tą rękę, w sensie jeździ dalej, ale ma zniekształconą bardzo po wypadku. Pozdrawiamy Roberta Kubicę.
Na pewno oglądasz.
To jest najlepszy, najlepszy, najlepszy kierowca Formuły jeden.
Ale to jest szacun ziom, to jest szacun ziom.
Czekamy na powrót.
Czekamy na powrót.
Tak.
Huski.
Ja strzelam. Izak. Nie Izak, kurde, nie, nie Izak.
Owca.
Nie.
Nie.
Jak się nazywa ten, kurde. A nie, dobra, i tak.
Siłka? Nie. To jakiś tor? A blołek to jest.
A, dzięki.
O k***o, przepraszam.
Blowek.
To... Ja wiem, kto wygrał. Jakby na pewno nie Oski.
Ile macie punktów? Cztery.
Remis.
Macie po cztery?
I naszym zwycięzcą jest Szymon.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O, deklasacja. Podsumowując ten film, Szymon rozpozna każdy pępek i każdy pieprzyk.
I każdy pieprzyk na każdej ciele kobiety.
I rękę Kubika oczywiście.